Sterownik automatycznej skrzyni biegów D S G Mechatronic. Uszkodzenie sterownika objawia się nieprawidłowym przełączaniem biegów. Może na przykład nie działać wsteczny lub w ogóle nie da się jechać. Symbole biegów na wyświetlaczu zaczynają mrugać lub są podświetlone na czerwono. Bywa, że usterki występują dopiero po nagrzaniu auta i skrzynia wchodzi w tryb awaryjny. Nasza firma zajmuje się naprawą takiej elektroniki. Od lat pomagamy kierowcom poradzić sobie z problemem mechatroniki. Jeśli nie jesteś pewien, czy masz problem właśnie ze sterownikiem, zadzwoń do naszych elektroników, by skonsultować usterkę. Na naprawę udzielamy gwarancji i wszystko odbywa się wysyłkowo. Więcej informacji na naszej stronie elektro bip kropka p l.